Ex na plaży.
I'm feeling good today.
Mam dobry nastrój i chcę zdobyć nowych przyjaciół.
I'm in a really good place. I wanted to come in here and make some friends, so let's see how that goes. Morning.
Dzień dobry.
Morning, you all right?
I can't even look at the bird.
Nie mogę na nią patrzeć.
She's fucking sick.
Jest obleśna.
Sorry for coming in early like yesterday and causing a storm.
Przepraszam, że zrobiłam zamieszanie.
You're a fucking slag, mate. Why are you standing next to me?
Jesteś szmatą, dlaczego stanęłaś obok mnie?
I didn't know you were sitting right there.
Fuck away from me.
Spadaj.
I didn't know you were standing right there.
Fuck off, you slag. Get away from me.
Jesteś szpetna i
Stand near me.
Standing here.
łatwa.
Fucking ugly brass, mate. Fucked everyone.
For fuck's sake, I'm never making friends.
Ona mi nie wybaczy.
I didn't come in here to argue with Nico.
Nie przyjechałam tu, żeby się kłócić.
Talk. You come in here because you're a slag and you love opening your legs.
Przyjechałaś tu, bo lubisz rozkładać nogi.
That's why you're here. She's fucking gone mental.
Odbiło jej.
You fucked every boy I know.
Spałaś z każdym facetem, jakiego znam.
Adam's mates. Jack, you've had a threesome with Jack. You fucking slag.
Zaliczyłaś trójkąt z Jackiem.
Fuck getting involved in this.
Nie będę się wtrącał.
I said, don't fuck me over again.
Wiedziałaś, że jestem z Jackiem.
You know I was with Jack.
Just a fucking lunatic.
Wariatka.
Stop lying.
Nie kłam.
Being in the villa with Frankie and Nicole at the same time is mental.
Nie potrafię mieszkać z Frankie i Nicole.
I just want Frankie to fuck off, mate.
Niech Frankie się wali.
Stop lying about you didn't know, you fucking knew.
Przestań kłamać, że nie wiedziałaś. Nie kłamię. Akurat.
I am sick of hearing Jack Fraser's lie.
Mam dość kłamstw Jacka, nie znoszę go.
You've lied the whole fucking time you've been here.
Kłamiesz od kiedy tu przyjechałaś.
She's a fucking liar.
Powiedziała prawdę, ale zazwyczaj kłamie.
She's telling the truth, obviously, yeah, but she's an absolute liar.
Yeah, but how can you say
Przespałeś się z nią, a teraz ją obrażasz.
at the end of the day, don't fuck someone and then give them shit?
Oczywiście.
No, I've come, obviously I'm gonna give her shit.
Sam jesteś kłamcą.
Mate, you fucking lied about the whole situation.
Jack zarzuca Frankie kłamstwo, a sam ściemniał od samego początku.
Jack Fraser's calling Frankie a liar, but he's been the biggest liar in the house. He's come in from day one and lied through his teeth.
Shut your mouth. Shut your mouth and all you old cunt.
Zamknij się wreszcie, już nigdy nie pójdę z tobą do łóżka.
Fucking sleep with you. I'd rather fucking, I'd rather eat dog shit and
Wolałabym zjeść psią kupę. Ex na plaży.